Idea mostu gitarowego jest takim sposobem spędzania czasu wspólnie z muzykami, którzy we Wrocławiu biją rekord Guinnessa. To jest impreza dla wszystkich tych, którzy nie mogą pojechać do Wrocławia, a chcieliby posmakować tej atmosfery. W tym roku to jest już piąta edycja naszego mostu i w związku z tym jest to taki mały jubileusz.
Na pierwszym moście, który nawiązywał do rekordu we Wrocławiu, było po prostu magicznie, ponieważ był to wielki wyścig. Musiałem zdążyć z Zielonej Góry do Wrocławia na 16 na same bicie rekordu musiałem być we Wrocławiu. Miałem skalę porównawczą, bo widziałem to, co się działo w Zielonej Górze i to było preludium do tego, co się tam dzieje. Każdy, kto jest w Zielonej Górze, to oczywiście zapraszamy, żeby tutaj był, ale żeby choć raz też wstąpił na rynek wrocławski, bo tam jest coś takiego, co ja nazwałem morzem gitar. To jest fenomenalny widok i ten moment, kiedy naprawdę faktycznie rozbrzmiewa Hey Joe i słychać tą melodię, to jest sztuka, bo oczywiście tam liczy się tych ludzi, tam skwapliwie wiadomo, że rekord rządzi się swoimi prawami, ale tam naprawdę jest jakieś 10 tysięcy ludzi, tak? I wszystkich łączy jedno.
Jesteśmy niezależni od tego, co się dzieje we Wrocławiu, ponieważ regulamin rekordu Guinnessa przewiduje liczenie głosów tylko w tym miejscu, gdzie ten rekord się odbywa. Także nasz udział jest taki bardziej symboliczny, wspierający i jak powiedziałem, dla tych, których we Wrocławiu nie ma.
To jest cudowne, jak można popatrzeć na młodych ludzi, którzy wyciągają gitary, którzy jeszcze grają taką muzykę. I nie są to, jak mogłoby się wydawać, młodzi ludzie, którzy są zapuszczeni, zaniedbani. To są naprawdę kulturalne, miłe, sympatyczne młode osoby, które no, propagują taki rodzaj muzyki i mi się wydaje, to jest bardzo istotne w dzisiejszym, w tym zalewie tej popkultury, nie? Nie mam nic do popkultury, ale trochę miejsca też chcielibyśmy zająć jako rockowcy.
Gitarowy Most to jest to również promocja naszych lubuskich zespołów gitarowych, którzy nawiązują do pewnego klasycznego grania. Chcemy dać szansę również tym, którzy startują, czyli to jest miejsce dla debiutów zespołowych również. Dzisiaj właśnie był koncert nastolatków z Żar, którzy pierwszy raz zagrali nie tylko na moście, ale w ogóle. Także to połączenie pewnych różnych form, a głównie jest to spędzanie czasu z muzyką gitarową, oferta dla tych, co grają i tych, co również chcą słuchać i być z nami.
It's time to holiday the school. It's time to wallow in that fire. Try now we can dodge the rules. And now it all became a funeral pyre. Come on, baby, light my fire.
Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire.
Pokazanie się tutaj w domu, tak? Bo jesteśmy z Lubuskiego, więc gramy u siebie. Zielona Góra to jest obszar, gdzie chcieliśmy się znowu pokazać, gdzie wróciliśmy. No i wróciliśmy znowu muzyką. Pochwalić się tym, co zostanie zarejestrowane na drugiej płycie, więc chcieliśmy to pokazać. Chcieliśmy, żeby te piosenki okrzepły. I żeby ci, którzy normalnie też widzą piątą rano, czuli się wyróżnieni i docenieni, że nie odcinamy kuponów i nie gramy starych numerów, tylko pokazujemy świeży materiał.
Kto kocha rock'n'rolla? Ręce do góry!
Gram 10 lat. Jestem zatroskany o to, co będzie z rock'n'rollem. Oczywiście mamy wielki przystanek Woodstock, tak? Który tak naprawdę nie jest nasz, a mi brakuje troszeczkę takich rodzimych, naszych imprez. Brakuje mi przeglądu stricte dla kapel lubuskich.
Nauczyła mnie nie ufać, zdrada to
Są tutaj ludzie, którzy są dla mnie pozytywnymi wariatami, którzy dalej nie boją się, ryzykują, kołatają do drzwi polityków i robią te imprezy, więc walczmy, walczmy, młodzieży, grajcie.
Jadąc tutaj do amfiteatru, widziałem gościa z gitarą w takim starym, szmacianym pokrowcu i go sobie przypomniałem, że on jest co roku. Jest takich osób naprawdę tutaj dużo. Jeszcze dużo osób, którzy przyprowadzają na przykład swoje dzieci. To też jest fajne, że można jest to jakiś sposób na spędzenie majówki, na spędzenie wolnego czasu z dzieckiem właśnie przez muzykę. To jest piękne.
Pytamy, jak to jest wziąć udział w takim graniu?
Jest super!
Wspaniale, coś pięknego, tyle Instrumentów, tyle muzyki, tyle miłości do muzyki.
Fajna atmosfera, że można sobie wspólnie pograć, starzy z młodymi, super.
Fajnie, super, zajebiście. Pierwszy raz tutaj byłem, bardzo mi się podoba, to jest rewelacyjnie, naprawdę.
Udała się impreza?
Myślę, że tak. Wystarczy popatrzeć na wszystkich, którzy biorą udział w tej imprezie.
Naprawdę było bardzo fajnie. Zapraszamy na rok.